Dzień dobry. A ja w drodze po coś takiego. I po więcej slate'ów na dach. Ej! Może słońca nie ma, ale jest dobry vibe. Lecimy do roboty, słuchajcie. Kawa jest, wszystko jest. Miłego dnia. A miało być tak pięknie. Słuchajcie, od dobrych pół godziny stoję w takim korku właśnie. Cały czas się poruszamy delikatnie. Nic z tym nie mogę zrobić. Więc mamy czas, żeby sobie pogadać. O czym by to pogadać, słuchajcie. Dalej mną targają wspomnienia z Polski. Możliwość odpoczynku, wyspania się, spotkania z najbliższymi i pływania w jeziorze. Rozkosze, e, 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 rozkoszowania się? <laughs> Tak, jest takie słowo? E, tym wszystkim, także ja nie byłem w Polsce półtora roku przynajmniej, tak? Byłem w październiku, czyli czekajcie, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, no ponad półtorej roku. Miło było się spotkać, miło było. Szybko, powiem wam, bardzo intensywnie, bo w czwartek wylecieliśmy rano, w poniedziałek rano wracaliśmy, w ogóle najgorszy chyba lot, który miałem, tak powiem wam szczerze. Nie, nie będę, znaczy nie pod względem jakby lotu samego, tylko logistyki, że to jest bez sensu brać samolot rano, rano do Anglii, bo ten transport później, który musiałem przebyć po odprawie samochodem tutaj, no to się to jakoś strasznie wydłużyło do godziny, nie wiem, czwartej? My dopiero o czwartej chyba dojechaliśmy dopiero do domu, wyobraźcie sobie. Nie wiem, jak to się stało. Zanim ta odprawa, albo tak, długa kolejka, dziesiąta chyba pięćdziesiąt wylądowaliśmy, dziewiąta pięćdziesiąt był lot. Dziesiąta pięćdziesiąt e, żeśmy wylądowali tam z minutami przed jeden, jakoś jedenasta może. Musiałbym sprawdzić. Ale coś w okolicach jedenastej już czasu angielskiego. Zanim wyszliśmy z lotniska po tej całej odprawie, bo wiadomo, tam wysiądziecie z samolotu, to nie jest tak, że wychodzicie. Wy musicie iść i się tam Przedstawić z paszportu, że jesteście i że wróciliście do kraju. Stoi, stoicie w kolejce. Nie mogliśmy iść normalnie w kolejkę, gdzie szybko tam jest ta obsługa paszportowa przez bramki, ponieważ nasze dziecko jest poniżej dwunastego roku życia. Musieliśmy stać w kolejce rodzinnej, więc chwilę to zajęło. Później chwilę zajęło odebranie walizki. Później chwilę zajęło znalezienie parkingu, samochodu. To wszystkie chwile, jak połączymy razem, no to jest jakiś tam czas ogólny. Później oczywiście każdy chciał coś jeszcze wszamać, to zatrzymaliśmy się na chamskiego McDonalda. Nie, nie jedliśmy w samochodzie, tylko wyszli, wysz, wyszliśmy z samochodu. Mówię wam, czwarta po czwartej. Po czwartej z minutami, nie wiem czy nie dwadzieścia po czwartej to było, bo jakoś szybko śpieszyłem się od razu, żeby odebrać rower synowi, który był w naprawie i też psa. Więc wróciliśmy do domu dosyć późno. Od piątej rano, zanim wróciliśmy do domu, to było, to była szósta prawie. Także przekręcony byłem trochę. Ale dobrze, że właśnie miałem ten czas jeszcze taki, wiecie, tego popołudnia na odpoczynek. Także coś tam mi to pomogło. Wczoraj w miarę to e, właśnie zadziałało, bo mogłem normalnie pracę wykonać, inaczej to bym był nieprzytomny. I z tego względu, z tego względu chyba nie wezmę porannego lotu, ponieważ ta trasa przez e, Anglię dookoła Londynu zajęła bardzo długo, dużo dłużej niż normalnie. Jak po południu przylatujemy, to wiecie, każdy śpi w tym samochodzie, ja się nawet nie zatrzymuję, tylko dwie i pół godziny i jestem w domu. Dopiero dojeżdżamy na miejsce i każdy dalej idzie spać. Więc wstajemy rano i job done. Nie wiem już sam, która opcja lepsza. Podróż na pewno zajęła nam bardzo długo, w poniedziałek. A dopiero co poruszałem ten temat w radiu, słuchajcie, tydzień temu, że wolę latać samolotami niż jechać samochodem, ponieważ jest to logistycznie krócej. No trochę krócej wyszło. Od piątej do piątej dwanaście godzin. Było więcej przerw oczywiście, ja tak nie musiałem się też skupiać na jeździe w większości tego czasu. Ale... czy w połowie tego czasu. Tak, do Modlina musiałem dojechać, wiadomo, samochodem. Później była odprawa, lot, jakieś przerwy, no pół na pół liczmy. Pół na pół. Stoję w korku, nie wiem co się tutaj wydarzyło, nie spodziewałem się w ogóle czegokolwiek tutaj, bo sprawdzałem trasę wczoraj, ale mi się wydaje, że tu są jakieś roboty drogowe, bo widzę znaki. Także prawdopodobnie to wpłynęło na ten korek. Ja kawę wypiłem, chciałbym jakieś ciasteczko zjeść, ale nie mam, słuchajcie. Także jak się zatrzymam, to sobie coś kupię, jakieś śniadanie. Mogłem wziąć wczorajszy obiad, słuchajcie, bo też tradycja już jest taka, że zawsze to, co zostaje, to ja zabieram do pracy, ale gdzieś, kurde, z pośpiechu zapomniałem załadować michę.
Także lecimy. No, pas zamknięty. Jest pas zamknięty. Już widzę. Także let's go. ósma trzydzieści osiem, słuchajcie. Prawie półtorej godziny jechałem tutaj. Ja już jestem normalnie huhu, zmęczony. Wyjechałem specjalnie rano, ale zapomniałem wam też wam powiedzieć, że kabel zamówiłem do Festoola. Ile to jest? pięć i pół metra, słuchajcie. Mam nadzieję, że będzie pasowało, że to jest ta wtyczka. Tamta była trochę jakby inna. Nie wiem już sam. Jest jakiś lock system. Zobaczymy, czy to pasuje do tego Festoola, którego mam. Troszkę inna wtyczka jest, mam wrażenie. Ale mam nadzieję, że te połączenie jest te same, więc... Bo tamten kabel, pamiętacie, <laughs> na, na patencie jest zrobiony. Więc żeby uniknąć tragedii, to kupiłem kabel. I idę do sklepu. Muszę zamówić slate'y. Mam papier. Wiem dokładnie co. I lecimy. I nie wiem, gdzie położyłem fakturę. Jestem boski. Ale pięćset trzydzieści cztery funty, słuchajcie. Kosztuje mnie sto pięćdziesiąt slate'ów. A tu jest. I piętnaście takich wykończeń dachowych, które tu widzicie. Także no. I, i jeszcze trochę. Dobra, wbijamy się na ten piękny dach. Słuchajcie, lecimy ze slate'ami. Musimy dobić jeszcze kilka batonów, zanim pogoda się naprawdę zepsuje. Także e, tu jest kilka dociętych. Zaraz się okaże, co tu się dzieje. Śruby, impakty, miarka i lecimy, dobijemy to do końca i będę mógł wracać. Także lecimy z tym. Dobra, słuchajcie, robaczki, batony mamy porobione. Tutaj listwa też już założona. Ona później będzie docięta do tej e, czapy, czy jak to tam się nazywa. Wiecie, to co idzie na samej górze. Wystawione jest tyle, ile ma być. Także zakładam już slate'a i po kolei lecimy do, z dachem do góry. Mam nadzieję, że się wyrobimy. Nie wiem, która jest godzina, powiem wam. jedenasta dwadzieścia, także nie jest źle. Słuchajcie, jestem już. Przeszedłem praktycznie ze starego w nowy. I lecę sobie w tą stronę, ale najgorsze to jest, powiem, złapać to, nie? Już batony mamy i te wszystkie linie mi pasują. Ktoś tam wspominał tak, że te slate'y są różnych wymiarów ogólnie, te stare są mniejsze, te większe, ale nie chciało mi się tego szukać.
Te, te co ciąłeś są... Nie, nie, nie. Nie z tej strony mierzysz, Adrian. Nie z tej strony. Tak, no. Dziurka na dole. No nie, to musisz tamte zostawić. No, także słuchajcie, ogólnie yy, te wymiary, gdybym miał, może by było łatwiej. Ale już poszło, to poszło. Slejty mamy. Teraz tylko kwestia czasu. Nie wiem, która jest godzina, bo zacząłem to, jak mówiłem, o jedenastej. Ja tu sobie słucham YouTube'a. dwunasta. Godzina czasu. Ja mam tutaj połączony dach tak naprawdę. Także nie jest źle, nie jest źle. Bo ostatnie dwie linie teraz kładę. Tej krótkiej w ogóle nie kładę, bo mam wysokie slejty, więc to mi nie robi roboty. Nie muszę tak nisko tu kończyć. Te czapy założymy może dzisiaj, zobaczymy. Znaczy chyba nie. Wolę się skupić na tamtym dachu z tamtej strony, jeżeli będziemy mieli czas i zacząć tam bić slejty. Także im szybciej tu pójdzie, tym lepiej. A jeżeli nie, chociaż tyle, skończmy to, co musimy skończyć dzisiaj, czyli tą stronę, nie? I będzie wtedy cudownie. No, kosztuje to trochę czasu i trochę kurwa cierpienia, bo biję sobie palca już nie pierwszy raz. Poświęcam się. <laughs> Hello. Jak tam? Jak tam życie? Wróciłem na dach, słuchajcie, nie chciało mi się tu wchodzić, ale obiecałem sobie, że tą stronę dobiję. Żeśmy się zasiedzieli na kawie. <laughs> Nic nie zrobiłem, więc zabieram się. Także lecimy z tym. Muszę opakowanie oddać Adrianowi. Lecimy. Rita, Rita ten, zjada nam ciasteczka. Dobra, jedziemy z następnym. To nie jest taki hop-siup, proszę Państwa. Dobra.
Dobra, i od dołu muszę teraz iść. Tu jeszcze jedną krótką mogę w sumie. Muszę tutaj wyżej pójść, wiesz?
Gdybyś się cofał, najpierw te dokończał.
No bo tutaj już dalej nie polecę. Już mam zęba zrobionego. Teraz tą krótką. Masz krótką?
Dłuższą.
Tą dłuższą. Okej. Tutaj by się chyba przydało ten. W sumie. No, zaraz będzie pięknie.
To by się przydało.
Wiertarka, ale już, już ogarnę. Znaczy przydałaby się, no. Okej. Mamy to. Pierdolę, nienawidzę tych dachów. Milion, milion uderzeń w palce.
Bandażem te, te dwa palce owinąć.
To jakbym tak owinął jedną, nie mógł tego gwoździa trzymać. Więc... A gdzie jest ten krótki?
Okej. Dwa. Muszę zejść niżej.
I idziesz tutaj kończyć, tak?
Co?
Tu idziesz kończyć.
Tu będę, no. Muszę się wycofać. Także let's go, słuchajcie. I tak powstaje piękny dach. Słuchajcie, mamy to. Co masz?
To jest jakiś klub ultra, coś tam, coś.
Nie, nie, ten się nie nadaje. Ale to się nada. To się da, tylko weź o, ten nosek. I zaraz zrobimy taką fajną rzecz. A ja ten pokażę wam, że mamy dach zrobiony. Ho, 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 ho. Teraz zostaje tylko góra. Gdybyśmy mieli piasek, to bym to zaczął obstawiać. Ale nie pomyślałem, że tak szybko mi zejdzie. Raczej martwiłem się. Tu zrobimy taki, taką czaplę, słuchajcie. Yy, tylko chyba wymienię tego slate'a, bo ma dziurkę. A zresztą będzie oryginalny. Takie coś nałożymy, żeby ładnie nam tutaj zasłonić ten trójkąt, bo one są takie niewykończone, więc albo zaprawą musiałbym to robić. I jak pójdzie deska, to wszystko będzie czarne, wiecie, będzie ładnie to wyglądało. Więc nakleimy z tej strony i będzie cudownie. Resztę zrobi już zaprawa, to już jutro. Aaaa, poszło. Słuchajcie, także jeszcze się żegnać nie będę, bo musimy pogadać z klientką, ale tyle z update'ów. Już nie wiem, czy nagrywałem, czy nie. O to mi chodziło, słuchajcie, o taką czapkę. Przykleiłem to ładnie. Jeszcze zesprejowałem. Będzie pięknie. Jeszcze pójdzie deska lewa, prawa i cudownie. Nara! Także środa. Dach ten podstawowy mamy zamknięty. Jutro położymy slate'y na tej pozostałej części i od razu chyba położymy te wszystkie właśnie czapy, nie? I będzie job done. Także lecimy z tym, słuchajcie, idę się pożegnać z panią. Mam jeszcze zadanie specjalne dzisiaj. Muszę jechać do apteki, do mojej żony i dywan wyrzucić, bo szczur im zdechł. Także <laughs> miłego wieczoru, dnia i poranka. Kiedykolwiek to oglądasz. Pamiętaj o nas. My dalej tu walczymy. Ratujemy ten świat. Ten kraj. Nara. Cześć.
Not again, Thierry. I can't watch the game without Walkers.
Żeby było, żeby było sprawiedliwie. Rano i wieczorem. <laughs> Ej, dobra, jedziemy z tym. Może słońca nie ma.
<laughs> Ale jest vibe. Dokładnie tak, słuchajcie.
I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it. I'm a million dollar baby. Don't at me. Oh, hell no.
Przepuścisz mnie?
You rep my city for so damn long.
<laughs>
But you still don't notice me.
Dziękuję.
Next. Oh, yeah, next. I'm at they neck. I'm running up a check.
Yeah, musimy jakąś wodę kupić.
She a bad mama, she a diva. No matter what happens, she cannot come between us again.
Ah.
I know we're better than friends.
Miłego.
I to the Queen's Gambit, shoulder round my